Ma lekko.
Dobra, to się skończy, chyba zaczynamy, nie?
Włączyło się?
Jest włączone?
Chyba tak.
Monika? No nie, no co ty puszczasz tak? Mogę?
No. No, zostawiamy.
Co? Dzień dobry, chciałem Państwa powitać na zgromadzeniu. Zgromadzenie oficjalnie uważam za otwarte, ogłaszam otwarte. Na początek parę y, słów takich organizacyjnych. W związku z tym, że mamy okres pandemii, y, zgromadzenie jest na pięć osób. Proszę trzymać się w grupkach po pięć osób, trzymać odstępy. Jak ktoś nie ma maseczki, bardzo proszę o za założenie. Także proszę tak, mamy nagłośnienie takie delikatne. Będzie szybko z uwagi na mróz, króciutko, także bardzo bym prosił, żeby się troszeczkę rozejść. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. Nie wiem, słychać? E, chorują mi okulary, więc chyba muszę zdjąć, nie, nie, nie będę widzieć. E, spotykamy się dzisiaj w Kielcach na pikiecie solidarnościowej Kielce Solidarne z Sędziami, żeby wesprzeć niezależnych sędziów. E, żądamy przywrócenia do pracy sędziów Beaty Morawiec, Pawła Juszczyszyna i Igora Tulei. Zostali oni wyeliminowani ze służby sędziowskiej i odsunięci od orzekania przez upolitycznioną Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego, która została przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej zawieszona jako niespełniająca wymogów niezależności. Igor Tuleja jest zawieszony w orzekaniu od dwóch miesięcy, Beata Morawiec od trzech miesięcy, a Paweł Juszczyszyn już od prawie roku.
Każdego osiemnastego dnia miesiąca jest obchodzony Dzień Solidarności z represjonowanymi sędziami, w którym sędziowie na znak solidarności powstrzymują się od orzekania. Chciałabym zaznaczyć, że represje i szykany dotykają również w Polsce innych odważnych i dzielnych sędziów. Z nimi wszystkimi chcemy się dzisiaj solidaryzować. Sędziowie potrzebują naszego wsparcia, tak samo jak my potrzebujemy niezależnych sędziów. Bez niezawisłych sędziów i niezależnych sądów nie będziemy mogli mieć ochrony prawnej i nie będziemy mogli liczyć na sprawiedliwy wyrok. Chciałabym jeszcze przypomnieć, że Igor Tuleya został, będzie postawiony jako osoba oskarżona dwudziestego stycznia przed, na przesłuchaniu w Krajowej Prokuraturze w Warszawie. I właśnie dlatego również chcemy dzisiaj solidaryzować się z nim szczególnie. Proszę Państwa, dzisiaj chciałabym prosić o zachowanie dystansu, pamiętanie o maseczkach. Nie ma nas tutaj dzisiaj dużo, ale jesteśmy i to jest bardzo ważne, że my obywatele stoimy tutaj pod kieleckim sądem. Chciałabym prosić o zabranie głosu mecenasa Edwarda Rzepkę. Jeśli pan, panie mecenasie, może kilka słów do nas powiedzieć, to zapraszam.
Dobry wieczór. Ja się przede wszystkim strasznie cieszę, że znowu tu jesteśmy. Choć oczywiście byłoby lepiej, żebyśmy nie musieli się zbierać w takim celu. Dlaczego bronimy sędziów? Odważnych, wspaniałych sędziów, którzy sprzeciwiają się pozbawieniu ich niezawisłości. Dlatego, że reformy, jakie wprowadza Jarosław Kaczyński, nie udały się do końca z powodu dwóch grup zawodowych, z powodu niezawisłych sędziów i z powodu wolnych mediów, które jeszcze na szczęście mamy. Dziś mówimy o sędziach. Monika wymieniła trzy nazwiska. Tych sędziów jest więcej w Polsce. Wspaniałych, niezawisłych, także w tym gmachu za nami. I oni są przeszkodą do ostatecznego wprowadzenia państwa mafijnego w Polsce. A my My musimy pamiętać o jednym. Nie wolno nam zobojętnieć. My, opozycja uliczna, nie możemy przestać protestować, dokąd to zło się szerzy. Nie możemy przestać wierzyć, że nasze protesty są ważne, bo są. Bo Kaczyński o niczym innym nie marzy, jak tylko o tym, żebyśmy się zniechęcili, machnęli ręką i jakoś się urządzili w tym jego świecie. Niedoczekanie. Będziemy protestować aż do skutku. Mamy świetny przykład bohaterstwa tak wielkiego, do którego nie, nikogo nie można namawiać ani zachęcać. Od wczoraj patrzymy na, na to, co się dzieje z Aloszą Nawalnym. Przecież on i jego żona doskonale wiedzieli, co ich spotka. A mimo to odwaga, walka, wspaniałe, cudowne, pomysłowe rozliczanie tych służb e, rosyjskich, które na niego czyhają, i ta odwaga w powrocie do Moskwy. No czapki z głów, chociaż nie na tym mrozie może. Czapki z głów, to jest bohater. A my nie bądźmy bohaterami, tylko spokojnie domagamy się, domagajmy się tego, co nam gwarantuje konstytucja, co nam gwarantują y, prawa, które jeszcze na szczęście w Polsce obowiązują. Trzymamy kciuki za niezawisłych sędziów. A przy okazji muszę wspomnieć, choć dziś mówimy o sędziach, ale przed chwilą w telewizji słyszałem o prześladowaniu prokuratorów. Prokurator Krasoń, znakomity kielecki prokurator kiedyś. Cenię go jak, jak może mało którego z prokuratorów. Raz był przerzucony z Krakowa z prokuratury regionalnej gdzieś pod Wrocław, a dzisiaj dowiadujemy się, że jest już prokuratorem prokuratury rejonowej. Z regionalnej do rejonowej. Tak władza, tak minister sprawiedliwości traktuje swoich podwładnych. Tak pokazuje innym, że nie warto, nie warto protestować, że warto się pogodzić z tym, co jest, być posłusznym, wykonywać polecenia władzy. Niedoczekanie. Dokąd my jesteśmy opozycją uliczną. Dziś jest nas mało, bo jest tęgi mróz, ale mam nadzieję, że następnym razem będzie nas więcej. A słyszę, że w ka- każdego osiemnastego będziemy się spotykać, prawda?
Tak.
Więc głęboko wierzę, że osiemnastego luty będzie już cieplejszy, a w marcu to już ho, ho, to będą nas tłumy.
Tak jest.
Nie dajemy się, nie przestajemy protestować, nie boimy się, nie zniechęcamy się. Nie mamy dosyć. Walczymy do skutku.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, tak jest dzisiaj duży mróz. Dziękuję wszystkim za to, że przyszliście tutaj, że w Kielcach pokazujemy, że, że solidarność z niezależnymi sędziami. I chciałabym zaprosić do zdjęcia, chociaż powinno być pięć osób, więc możemy zrobić te zdjęcia rotacyjne, żeby po prostu posz-, ta na, to, ten nasz przekaz poszedł szeroko w świat. Z tym banerem, który tutaj jest po mojej prawej stronie. Może Litka byś tutaj zeszła, zeszlibyście tutaj może tak bardziej na środek i zapraszam do takiego do, do zdjęcia. Dziękuję bardzo i yy, tak jak pan mecenas Rzepka powiedział, będziemy spotykać się każdego osiemnastego miesiąca, żeby solidaryzować się z represjonowanymi sędziami. Dziękuję.
I następny.
Kielczanie tutaj stanęli. Co tam? To było razem. No tak. Tak, ktoś od nas robi zdjęcie?